W życiu już tak bywa, że kiedy coś się kończy, to drugie się zaczyna. W dwa tysiące czwartym roku kończy się era przyjaciół. Ostatni odcinek ogląda pięćdziesięciodwumilionowa widownia, ale za to niespodziewanie rozpoczyna się era doktora House'a, który ma w dupie pięćdziesiąt dwa miliony widzów. Wyrazem roku staje się blogowanie, które rewolucjonizuje to, jak podchodzi się do mediów, dziennikarstwa czy generalnie do internetu. Słowo blog powstaje ze skrócenia słów weblog, czyli logowania do sieci. Odkrywana jest planetoida jeden cztery cztery osiem dziewięć osiem dwa tysiące cztery V D siedemnaście, nazwa robocza, która ma czwartego maja dwa tysiące sto drugiego roku może, ale nie musi, uderzyć w Ziemię. Przeleci w pobliżu w dwa tysiące trzydziestym drugim, czterdziestym pierwszym, sześćdziesiątym siódmym, ale najbardziej prawdopodobne jest, że w dwa tysiące sto drugim roku równie dobrze może uderzyć w Marsa czy Wenus. W przypadku zderzenia z Ziemią trzeba liczyć się ze scenariuszem skasowania całego kontynentu. Najważniejszą informacją tego roku jest to, że pierwszego maja nasz kraj wraz z dziewięcioma innymi zostają oficjalnie przyjęci do Unii Europejskiej. Dochodzi też do sfałszowania wyborów na Ukrainie. Rozpoczyna się pomarańczowa rewolucja. W Kijowie demonstruje ponad sto tysięcy ludzi, a Wiktor Juszczenko składa przysięgę prezydencką przed ukraińskim parlamentem. Brytyjski tygodnik Nature podaje rewelację, że drzewa nie mogą urosnąć dalej jak sto trzydzieści metrów w górę, a siłą zabraniającą im dalsze rośnięcie jest grawitacja. Bezpilotowy samolot eksperymentalny X czterdzieści trzy ustanawia rekord prędkości dla samolotów, osiągając dziewięć i sześć dziesiątych Macha, czyli jedenaście tysięcy trzysta kilometrów na godzinę. Po raz pierwszy na rynku pojawia się przenośna konsola do gier wideo Nintendo D S. Firefox stawia swoje pierwsze kroki. Tak samo zaczyna Gmail. Wyjątkową popularnością cieszą się już iPody. Choć już trafia do ponad dwustu pięćdziesięciu milionów urządzeń, to i tak swoje pierwsze niepewne kroki stawiała nowość Bluetooth. W dziewiczy rejs wypływa największy, mierzący trzysta czterdzieści pięć metrów statek pasażerski świata R M S Queen Mary dwa. Z Luwru giną dwa diamenty, a są warte jedenaście i pół miliona euro. A Michael Jackson staje przed sądem, bo jest oskarżony o molestowanie seksualne nieletnich. Irlandia jako pierwsza wprowadza całkowity zakaz palenia w restauracjach i pubach, a w roku dwa tysiące czwartym na świat przyszli i zdążyli już zachwycić między innymi norweska księżniczka Ingrid Alexandra, holenderska dziecięca śpiewaczka operowa Amira Willinghagen czy polski aktor dziecięcy znany z serialu Rodzinka kropka p l Mateusz Pawłowski. Z kolei odeszli na zawsze czterdziesty prezydent Stanów Zjednoczonych, były aktor Ronald Reagan, piosenkarz amerykański Ray Charles, amerykańska gwiazda filmowa Marlon Brando, odtwórca roli Supermana Christopher Reeve, postmodernistyczny filozof francuski Jacques Derrida, bohater bitwy o Anglię generał Stanisław Skalski, W wieku dziewięćdziesięciu trzech lat odchodzi poeta, laureat Nagrody Nobla Czesław Miłosz, multiinstrumentalista, kompozytor, piosenkarz, wokalista, autor tekstów niezapomniany, genialny i wybitny twórca muzyki w Polsce, jeden z najważniejszych twórców tak naprawdę Czesław Niemen, a także poeta, prozaik, kompozytor, piosenkarz, równie niezrównany Jacek Kaczmarski, pułkownik Ludowego Wojska Polskiego, pośmiertnie awansowany na generała brygady, agent wywiadu, niepowtarzalny Jack Strong, czyli Ryszard Kukliński, no i polityk, historyk, jeden z przywódców opozycji w P R L, Jacek Kuroń, współtwórca kabaretu Starszych Panów, Jeremi Przybora, krytyk filmowy i publicysta, niezapomniany Zygmunt Kałużyński oraz pierwszy polski więzień niemieckiego obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu, numer obozowy trzydzieści jeden, Stanisław Ryniak. Filmy tego roku mają przeważnie tytuł będący jednym słowem. Pamiętnik, Troja, Zakładnik, Pojutrze, ale są także inne dłuższe tytuły. Harry Potter i Więzień Azkabanu, Spider-Man dwa i Niemamocni, Shrek dwa. No i oczywiście któż by mógł zapomnieć o filmie w reżyserii Mela Gibsona Pasja. Pod kątem gier też nie można było się nudzić. Wychodzą takie tytuły jak G T A San Andreas, Halo dwa, World of Warcraft, Far Cry czy The Sims dwa. Muzycznie pieszczą nasze bębenki takie utwory między innymi jak Ozon, Dragostea Din Tei, Iwan i Delfin i Czarne Oczy, Wilki Bohema, Sidney Polak Otwieram Wino, A T B Ecstasy, No Doubt It's My Life, Limp Bizkit Behind Blue Eyes oraz Doda and Virgin z piosenką Jaga. Na trzy dni przed wyborami parlamentarnymi w Hiszpanii islamscy fanatycy podkładają trzynaście bomb, z czego eksploduje dziesięć. Niemal dwieście osób ginie, prawie dwa tysiące zostaje rannych. W związku z atakiem terrorystycznym władze Hiszpanii ogłaszają żałobę narodową, decydują się też nie dać zastraszyć i dochodzi do wyborów. Żałobę narodową również ogłaszają Portugalia, Rumunia, ale i Polska. Czeczeńscy separatyści przeprowadzają samobójczy zamach bombowy w moskiewskim metrze, w którym ginie ponad czterdzieści osób. A to nie koniec rewelacji z Rosji. Dochodzi do ataku terrorystycznego na szkołę w Biesłanie, gdzie domagający się niepodległości Czeczeni opanowują szkołę. Siły specjalne niespecjalnie mają na względzie zakładników i dokonują szturmu. Ginie ponad trzysta osób, z czego ponad sto pięćdziesiąt dzieci. W Iranie przewożący siarkę i benzynę pociąg eksploduje, a ponad trzysta osób ginie w wyniku wybuchu. Dochodzi także do nietuzinkowego trzęsienia ziemi na Oceanie Indyjskim. To trzecie pod względem siły trzęsienie ziemi, odkąd te zaczęto mierzyć w tysiąc dziewięćsetnym roku. Powstaje w efekcie fala tsunami. Ta siała spustoszenie na wybrzeżach Indonezji, kilku innych państw Azji Południowo-Wschodniej, a także Afryki. Mało tego, huragan Jean przychodzi nad Haiti, pozbawiając życia ponad tysiąc dwieście osób i pozbawiając dachu nad głową ponad trzysta tysięcy. Ponad milion ludzi na Tajwanie tworzy żywy łańcuch wzdłuż zachodniego wybrzeża w proteście przeciwko polityce Chińskiej Republiki Ludowej. W Federacji Rosyjskiej w wyborach prezydenckich, w których bierze udział Między innymi Władimir Putin, ubiegający się o kolejną kadencję, ten niespodziewanie zostaje wybrany ponownie, a na drugą kadencję również zdołał się załapać dotychczasowy prezydent U S A George W. Bush, a w Sylwestra otwarty zostaje oficjalnie najwyższy budynek świata, Taipei sto jeden. Dziwnów i Pruszków uzyskują prawa miejskie. W Warszawie otwierane jest Centrum Olimpijskie, a także Muzeum Powstania Warszawskiego. Wrocław cieszy się z otwarcia Mostu Tysiąclecia. No i tworzy się Żorski Park Przemysłowy. A w stolicy pada rekordowa wygrana w dużym lotku, ponad dwadzieścia milionów złotych. Ten to dopiero ma powody do radości, ale cała Polska też się cieszy, bo Otylia Jędrzejczak zwycięża w wyścigu na dwieście metrów stylem motylkowym, co oznacza pierwszy polski złoty medal olimpijski w pływaniu. Od dwa tysiące czwartego nadawanie rozpoczyna kanał telewizyjny T V N Style oraz rozgłośnia radiowa R M F Max. Rozpoczyna się prywatyzacja Polskiego Banku P K O B P. Działalność rozpoczynają takie firmy jak Spółka Pasażerskich Przewozów Kolejowych Koleje Mazowieckie, a także Szybka Kolej Miejska S K M w Warszawie. Zapada wyrok w głośnej sprawie Lwa Rywina. Ten nieprawomocnie zostaje skazany przez Sąd Okręgowy w Warszawie na dwa i pół roku więzienia i sto tysięcy złotych grzywny. Zamiast skazywać go za płatną protekcję, skazuje go za oszustwo. Dochodzi też do bezprecedensowej wizyty sekretarza generalnego Komunistycznej Partii Chin i przewodniczącego Chińskiej Republiki Ludowej w jednym, Hu Jintao. Podpisujemy liczne porozumienia, w tym gospodarcze, i generalnie jest zadowolony z wizyty nad Wisłą. Nowy dwa tysiące czwarty rok przynosi też ze sobą stary, rozwijający się bardzo poważnie problem. W naszym kraju zwiększa się dług publiczny do czterystu osiemdziesięciu miliardów złotych, no i deficyt budżetowy do czterdziestu pięciu miliardów. Rząd Leszka Millera wprowadza plan Hausnera. Plan szuka oszczędności. Gospodarczo trzeba restrukturyzować kolej, górnictwo, zakłady opieki zdrowotnej. Administracyjnie obcinane są wysoko postawionym pensje, zmniejsza się ilość stanowisk. Pohamowane jest wykorzystanie aut czy telefonów służbowych. Państwo polskie rozumie także, że należy pomagać obywatelom i rodzinom przezwyciężać trudne sytuacje życiowe samodzielnie. Uchwalana jest w związku z tym ustawa o pomocy społecznej, która reguluje zakres zadań, rodzaje świadczeń, organizację działań i trybu kontrolowania całego procesu. W kraju przeszkadza zbyt wielu osobom bałagan w zasadach i trybach przewozów towarów, ale także z racji przystąpienia do Unii Europejskiej dochodzi do znaczących zmian w prawie celnym z racji przystąpienia naszego kraju do Unii Celnej. Uchwalamy ustawę dotyczącą właśnie prawa celnego. Prezydent Aleksander Kwaśniewski decyduje, że obowiązuje dwudniowa żałoba narodowa w związku z zamachami bombowymi w Madrycie, gdzie zginęło czterech naszych rodaków. A dzień po tym, jak już jesteśmy członkami Unii Europejskiej, drugiego maja, czyli w dniu, kiedy pierwszy raz w Polsce obchodzimy Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej, Leszek Miller rezygnuje z bycia premierem, a powołany jest pierwszy rząd Marka Belki. Potem też jest powoływany drugi rząd Marka Belki, a w pierwszych wyborach do Europarlamentu zwycięża Platforma Obywatelska.
Pod koniec listopada w stolicy, ale i też w Krakowie, Poznaniu, Toruniu czy Wrocławiu dochodzi do manifestacji solidarnościowych popierających ruch demokratyczny na Ukrainie, a na koniec roku w Andrzejki Podhale nachodzi trzęsienie ziemi o sile niemal pięciu stopni skali Richtera. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak wam się podobało, dajcie kciuki do góry. A jak wam się średnio podobało, no to cóż, dajcie kciuka w bok, spróbujcie. Subskrybujcie też, jeśli chcecie obejrzeć więcej. No i dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w komentarzach. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was poda, co takiego robił w dwa tysiące czwartym roku. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.